Cześć, 254 odcinek Futsalu w Krakowie. Mamy już za sobą pierwszą rundę Dywizji A w 27. edycji. Pierwszą rundę, którą wygrał Iglomen i Rodzinne Restauracje, ale jak do tego doszło, to po kolei. W tym materiale, w tym magazynie będzie wyjątkowo mało materiałów wideo odnośnie Dywizji A, bowiem tylko jeden mecz został uwieczniony i to była nawet transmisja, ale po kolei. Pierwszym spotkaniem był mecz pomiędzy Trivium Słomniki Warriors a Brothermem. Brotherm w tym meczu w dalszym ciągu kultywuje pewne braki kadrowe, bowiem po raz kolejny przybył bez zmiany. Co prawda przeciwko Boanerges to zadziałało, ale okazało się, że przeciwko 10 wojownikom już niekoniecznie. Wynik otworzył w czwartej minucie Jakub Gugała, a na pierwszą połowę gracze ze Słomnik schodzili z trzybramkowym prowadzeniem po golach Oskara Nowaka oraz Tarki. No a kiedy druga połowa rozpoczęła się od bramki Piotra Ciszewskiemu, któremu troszeczkę pomógł rykoszet, no to już było jasne, że tutaj Brotherm będzie głównie walczył o jak najniższy wymiar kary, a nie o punkty. Co prawda w minucie 24 bramkę strzelił Damian Świątek, no ale potem Słomniki spokojnie kontrolowały grę i grały, by wymęczyć rywala, co też udało się w samej końcówce, a zaowocowało to aż 5 bramkami strzelonymi na przestrzeni 4 minut. 2 gole strzelił Jakub Gugała, 2 gole strzelił Oskar Nowak, a gola numer 9 dołożył Kmita. A jeszcze w ostatniej akcji, to nie była ostatnia akcja meczu, ale jeszcze Brotherm strzelił drugą bramkę honorową autorstwa Damiana Świątka i ostatecznie Trivium Słomniki Warriors pokonały Brotherm aż 9-2 i oznacza to, że Brotherm, który jest aktualnym mistrzem ligi, kończy pierwszą rundę na ostatnim miejscu w tabeli. Drugim spotkaniem było spotkanie MK Teamu z Boanerges. Mecz ten był na żywo transmitowany na kanale naszej ligi. Komentował go Dawid Michnowicz i zapraszam Was serdecznie na flash z tego spotkania, z tego ligowego klasyku, który miał pokazać, czy ktoś jest w stanie doskoczyć do Iglomena i rodzinnych restauracji. A jednak nie zobaczymy tego meczu. Poczekajmy jeszcze. Zobaczmy, czy teraz się uda.
I teraz się uda.
A trzy razy wygrywać.
W stanie jej opanować.
I już widzimy wysoki pressing, ale czy to jest dobry pomysł, bo tutaj Dawid Łęcki i bardzo dobra French spowodowała, że nadal na tablicy mamy 0-0. Teraz Konrad Łęcki do Kluzy. Konrad Łęcki i mamy gol.
No zadowolony
I mamy z wyniku, prowadzi 1-0, właśnie go widzimy teraz na boisku. Teraz Mateusz Świerad, indywidualna akcja, broni tutaj Tadek Jamka.
Świerad
Teraz mógł chyba to podawać, ale Świerad jeszcze do Braciszewskiego, Braciszewski do Świerad i chyba wydawało się, że najlepszym rozwiązaniem byłoby jakby w pierwszej akcji uderzył z numerem 14 Dominik Doniec.
z
Karaś do Maćka Szubartowskiego, ale Dominik Doniec, potężny strzał i jest gol. Jest przy krótkim słupku Bartka Dybały.
bram
Teraz Łęcki do Marcina Kluzy. Marcin Kluza mocno, ale niecelnie i Tadek Jamka tylko tak na wszelki wypadek. Fajny, dynamiczny sposób. Teraz niepotrzebna strata Maćka Szubartowskiego do Łęckiego i to jest samobójczy gol. Samobójczy gol.
Tomek
Tomek Kopeć, dwójkowa akcja, ale niecelnie. Ale teraz przyjął Maciek Szubartowski. Czy to będzie gol? Maciek Szubartowski! Nie ma, nie ma. Położył na lewa noga, która chyba jest minimalnie słabsza od prawej, więc może tylko dlatego Maciek nie strzelił kolejnego swojego gola. To Marcin
jeszcze nie teraz.
i przejmuje Tomek Kopeć do Marcina Kluzy. Marcin Kluza indywidualnie podaje do Łęckiego. Sędzia odsuwa tu jeszcze na przepisaną odległość Dominika Dońca i Marka Szczupka. Marcin i nie ma gola. Błąd tutaj Tadka.
I chyba
To był Konrada Łęckiego, który trafił piłką w słupek.
no, to dobre tutaj
Do Kamila Radłowskiego, który teraz właśnie przejmuje ten Kaczmarczyk do Radłowskiego. Kamil Radłowski, ale broni Bartek Dybała. Szymon Kluza do Braciszewskiego. Braciszewicza, przepraszam. Przepraszam, nie sędzia, tylko gracza w międzyczasie, ależ tutaj poszedł, ależ się urwał, ależ to chciał naprawdę zrobić Dominik Karaś razem MVP całych rozgrywek, to właśnie w tej akcji nam pokazał.
no
No szkoda, szkoda, ale to tylko dla widowiska, że po tej akcji nie padła ta bramka, bo z świetnym bramkarzem. I teraz kontra dwóch na jednego Świerad. Świerad broni jednak Tadek Jamka i kontra w drugą stronę. Wydaje się, że był faulowany, ale sędzia bardzo plastycznym ruchem pokazuje, że był ten, ale teraz Maciek Szubartowski broni, Bartek Dybała. Prawie już tutaj ograł Konrada Łęckiego, który teraz poda do lewej, tak, musi to być gol, nie, to do Jamka, jeszcze Tomek. Do Dominika Karasia. Na boisku mamy jeszcze Sebastiana Warszawę i Maćka Szparskiego, który teraz ma piłkę dwójkowa, akcja do Dominika Karasia. Ileż takich akcji widzieliśmy? Karaś.
Ale teraz niedokładne zagranie Dominika Dońca. Konrad Łęcki, bardzo mocny strzał MK Teamu. Teraz Marcin Kluza, czy to będzie gol? Marcin Kluza, ależ nie, ależ nie. Kolejna fantastyczna drużyny MK Teamu. Oczywiście nie ma szans, żeby tutaj się ktoś zgodził. Teraz musi być gol! Tak jest! Tak jest, Maciej Szubartowski po drugii, która to naprawdę od samego początku jest na ekstremalnie wysokim poziomie.
Dla dramaturgii
A może to za chwilę, bo Świerat i tutaj bardzo dobra Dominik Karaś, obok ma Maćka Szubartowskiego, Maciek Szubartowski, ale przejmie Mark Szczupak, mocny, mocny
mistrza.
Ponownie Krystian do Marcina. Marcin tutaj bardzo dobrze do Mateusza Świerada, Mateusz Świerad i Tadek Jamka na rzut rożny.
2-2.
Radłowski do Kaczmarczyka, Kaczmarczyk, Kaczmarczyk i broni Bartosz Dybała. Marcin Kluza, minuta. Do Konrada Łęckiego, Konrad Łęcki i nie ma gola, broni, ależ to fenomenalnie broni. Pokazuje tutaj Kamilowi, gdzie ma się ustawić, jednak Kamil chyba nie zrozumiał jego zagrania i teraz Rafał Gruchała.
Po meczu, który zaiste godzien był transmisji, MK Team dzieli się punktami z Boanerges i tak jak miało się zaraz okazać, najbardziej z tego wyniku cieszyli się gracze Iglomena i rodzinnych restauracji. Oni to podejmowali ukraiński Legion i trzeba przyznać, że Iglomen zagrał naprawdę wyśmienicie. Iglomen zagrał ten mecz tak, że zagrał go tak znakomicie, że nie wiem, czy ktokolwiek w lidze mógłby tak grającemu Iglomenowi podskoczyć. Co prawda w pierwszej połowie było tylko 1-0 dla Iglomena po bramce Półtoraka, aczkolwiek bardzo dużo miał tutaj zasługi Dima Bachri, który obronił całą masę sytuacji. W drugiej połowie na 2-0 podwyższył również Kacper Półtorak, a w 24 minucie odpowiedział na to piękną indywidualną akcją, w której wykazał się niesamowitym charakterem Iwan Kyselicja i zrobił się 2-1, ale już minutę później było 3-1 po bramce Klęka. Iglomen cały czas kontrolował grę, ale nie czekał na rywala, cały czas atakował i powiększał dystans. Gole dołożyli jeszcze Maciej Śliski 2, Mateusz Pol oraz Mariusz Stanula i Iglomen i Rodzinne Restauracje pokonali ukraiński Legion 7-1. Ostatni mecz to był mecz dwóch drużyn, które znajdują się w strefie spadkowej. Mianowicie mowa tutaj o Dragonach i WKS Futsal Team.
No i gdy w minucie 15 po bramkach Magiery i Matrasa WKS prowadził 2-0, wydawało się, że Dragony zakończą pierwszą rundę na ostatnim miejscu w tabeli. No ale Dragony miały Jakuba Działowego i Patryka Sadlaka i właśnie ci dwaj gracze doprowadzili do remisu, który widniał na tablicy wyników w 22 minucie, a potem aptekarze poszli za ciosem. Gola na 3-2 strzelił Piotr Świderek, a potem w minucie 28 dołożył drugie trafienie Patryk Sadlak, a w 34 Wojtek Ślusarczyk i było już 5-2. WKS desperacko szukał bramek, ale znalazł tylko jedną autorstwa Sebastiana Kozaka i ostatecznie Dragony pokonały WKS Futsal Team 5-3. I jak wyglądał komplet wyników siódmej serii spotkań? Trivium Słomniki Warriors pokonują mistrza ligi Brotherm 9-2. MK Team dzieli się punktami z Boanerges po meczu zakończonym wynikiem 2-2. IGLOMEN i Rodzinne Restauracje ogrywają Ukraiński Legion 7-1, a Dragony wygrywają z WKS Futsal Team 5-3. Na jak wygląda piątka siódmej serii spotkań? W bramce mamy Bartosza Dybałę z Boanerges, w polu mamy Jakuba Gugałę z Trivium Słomniki Warriors, który za 5 punktów zdobytym przeciwko 5 punktom kanadyjskim oczywiście, zdobytym przeciwko aktualnemu mistrzowi ligi zostaje wyróżniony tytułem gracza kolejki. Mamy tutaj również Macieja Śliskiego z Iglomena i różnych restauracji, Jakuba Działowego z Dragonów oraz Dominika Karasia z MK Teamu, a wszyscy ci gracze lądują w piątce tygodnia po raz pierwszy. Jak już wspomniałem, zakończyliśmy pierwszą serię, pierwszą rundę spotkań i pierwszą rundę Dywizja wygrał Iglomen, który z 7 spotkań wygrał aż sześciokrotnie i ma 5 punktów przewagi nad Boanerges i MK Teamem, które w tym momencie legitymują się 13 punktami. Na czwartą pozycję awansowali wojownicy ze Słomnik, którzy mają 10 zgromadzonych punktów i wyprzedzili ukraiński Legion, który w pierwszej rundzie zgromadził 9 oczek. Jeszcze nad strefą spadkową jest drużyna Wybrzeża Klatki Schodowej Futsal Team, która może się pochwalić 7 punktami. Natomiast w strefie spadkowej mamy mistrza ligi, czyli Brotherm i Dragony, i to Brotherm zajmuje ostatnie miejsce, ponieważ przegrał bezpośrednie starcie z Dragonami. Druga runda zapowiada się fantastycznie i w drugiej rundzie chciałem zrobić tak, żeby mecze z siódmej kolejki miały rewanż w ósmej, potem te z szóstej miały w dziewiątej i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Oczywiście zepsułem. Niemniej w ósmej mamy rewanże meczów z siódmej. Rozpoczynamy tak jak poprzednio, czyli od pojedynku Brothermu z Trivium Słoniki Warriors. Brotherm musi się odkuć, jeżeli Nie chce ugrzęznąć w strefie spadkowej na dłużej. Zobaczymy, czy wyciągnie lekcję z tego pierwszego spotkania. No na pewno krótka ławka rezerwowych to nie będzie coś, co ułatwi grę Brotermowi przeciwko graczom ze Słomnik. Potem jeszcze raz starcie WKS-u Futsal Team z Dragonami. Jeżeli aptekarze odniosą drugie zwycięstwo nad drużyną Tomka Rajczyka, to zrzucą ich do strefy spadkowej. Natomiast WKS, jeżeli to spotkanie wygra, to oczywiście od tej strefy odpowiednio się oddali. No 21:30 mamy rewanż Boanerges MK Team. No i zobaczymy, czy tym razem znów te drużyny podzielą się punktami, a będzie się cieszyć Iglomen, czy też która z tych drużyn okaże się lepsza od drugiej i zbliży się do lidera, którego czeka drugi bardzo ciężki pojedynek z ukraińskim Legionem i wcale nie jest powiedziane, że mimo doskonałej gry w pierwszym meczu również będą potrafili to powtórzyć w rewanżu, zwłaszcza że Ukraińcy po tym, jak opuścili pierwszą czwórkę, na pewno będą chcieli do niej w jak najszybciej i w jak najlepszym stylu wrócić. Klasyfikacje indywidualne. W klasyfikacji strzelców przewodzi Kacper Półtora, który ma 16 trafień, 3 trafienia mniej ma Konrad Łęcki z Boanerges, a jego klubowy kolega Marcin Kluza ma tych trafień 10. 9 golami mogą się do tej pory pochwalić Damian Świątek oraz Szymon Burkat, są to oczywiście gracze Brotermu, oraz Maciej Szubartowski z MK Teamu, natomiast Oskar Nowak z Trivium Słomniki Warriors ma 8 bramek na koncie. W klasyfikacji asystentów pierwsze miejsce ma w tym momencie Michał Ścieżka z Iglomena i Rodzinnych Restauracji z 10 asystami. Na drugim miejscu ex aequo Dominik Karaj z MK Team oraz Marcin Kluza z Boanerges. Z kolei Szymon Burkat oraz Denis Tański, zawodnicy odpowiednio Brotermu i Ukraińskiego Legionu, mają po 7 asyst. Z kolei sześciokrotnie do tej pory podawało trio z Boanerges. Mowa tutaj o Szymonie Kluzie, Konradzie Łęckim i Mateuszu Świeradzie. Na koniec jeszcze klasyfikacja kanadyjska. Tutaj prowadzą gracze Boanerges. Konrad Łęcki ma punktów 19, Marcin Kluza 18, a i tyle samo punktów ma Kacper Półtorak z Iglomena. Z kolei na czwartym miejscu mamy Szymona Burkata z Brotermu z 16 punktami. Po 13 punktów kanadyjskich zgromadzili Damian Świątek oraz Michał Ścieżka, a 11 punktów kanadyjskich na swoim koncie ma kapitan Brotermu Mateusz Kapusta oraz as WKS-u Futsal Team Dawid Matras. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w przyszłym tygodniu na hali, widzimy się w kolejnych magazynach i serdecznie również zapraszam Was na kolejną transmisję. Tym razem będziemy transmitować mecz Dywizji B pomiędzy pierwszą drużyną NH a Złotymi Chłopakami. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!